Spotykamy się dziś na placu majora Jana Gryczmana w przeddzień Święta Narodowego trzeciego maja, by uczcić flagę Rzeczypospolitej Polskiej. W roku dwa tysiące czwartym Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ustanowił to święto, by pogłębić refleksję Polaków nad szczytnymi kartami historii Polski. Również wydłużony został czas wspominania pamiętnych dziejów Sejmu Wielkiego, którego dziełem była Konstytucja trzeciego maja. W Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej przypada również Dzień Polonii i Polaków za granicą. Łączymy się w tym dniu ze wszystkimi naszymi rodakami, aby poczuć wspólnotę narodową. Za chwilę na miejsce uroczystości przybędzie dowódca garnizonu Nowa Dęba w zastępstwie pułkownik Paweł Jędryczka. Proszę dowódcę uroczystości o podanie stosownych komend.
Pania, baczność! Równaj, w prawo. Baczność! Na prawo. Patrz! Panie pułkowniku, dowódca uroczystości major Strep melduje pododdziały gotowe do uroczystej zbiórki z okazji Święta Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Cześć, panie pułkowniku.
Czołem, żołnierze!
Poczet flagowy. Z okazji Święta Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Flagę podnieść!
Stajemy dziś wspólnie pod biało-czerwoną flagą Rzeczypospolitej Polskiej, znakiem naszej tożsamości, dumy i niezłomnego ducha narodu polskiego. To właśnie ta flaga, naznaczona historią chwały, cierpienia i zwycięstwa, jednoczy nas pod, ponad podziałami, przypominając o wartościach, na których opiera się nasza wspólnota. Biel i czerwień, czystość intencji i przelana krew są świadectwem heroizmu pokoleń, które nie szczędziły trudu, byśmy dziś mogli żyć w wolnej ojczyźnie. Wpatrując się w nasze narodowe barwy, składamy hołd wszystkim tym, którzy z honorem nieśli je na polach bitew, na ulicach walczącej Warszawy i innych miast, a także w sercach polskich emigrantów rozsianych po całym świecie. Jutro zaś, w duchu tej samej dumy narodowej, uczcimy dwieście trzydziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Aktu, który był świadectwem mądrości, odwagi i nowoczesnego myślenia naszych przodków. Uchwała ta, będąca pierwszą w Europie i drugą na świecie nowoczesną konstytucją, była dowodem, że naród polski, nawet w czasach zagrożenia, potrafił wznieść się ponad własne interesy, kierując się troską o dobro wspólne i przyszłość ojczyzny. Konstytucja trzeciego maja była wyrazem marzenia o Polsce sprawiedliwej, silnej i wolnej. Marzenia, które przetrwały rozbiory, wojny, okupację i komunistyczne zniewolenie, by dziś w suwerennej Rzeczypospolitej mogły nadal rozkwitać. Szanowni Państwo, drodzy żołnierze, To na nas spoczywa odpowiedzialność za pielęgnowanie tego dziedzictwa. Nosząc mundur Wojska Polskiego, składamy świadectwo umiłowania ojczyzny, gotowości do służby i poświęcenia. Nasza codzienna praca, nasza dyscyplina i oddanie są najlepszym dowodem na to, że ideały wyrosły, wyrosłe z biało-czerwonej tradycji i konstytucyjnego porządku są wciąż żywe. Pragnę dziś podziękować, bardzo serdecznie podziękować mieszkańcom Nowej Dęby za nieustające wsparcie i rosnące poczucie świadomości żołnierskiej obecności tu w tym mieście. Za pielęgnowanie patriotyzmu i za dumę, którą wspólnie niesiemy, bo to dzięki tej solidarności nasza flaga powiewa dumnie, a pamięć o wielkości polskiego ducha nie gaśnie. Niech dzisiejszy dzień będzie dla nas wszystkich przypomnieniem, że polskość to nie tylko przynależność, ale to odpowiedzialność, a odpowiedzialność za pamięć to też odpowiedzialność za jedność i za naszą wspólną przyszłość. Niech żyje biało-czerwona, niech żyje Polska. Dziękuję.
Dzisiejsza uroczystość jest dla nas wszystkich wyjątkową, bo z dumą możemy spojrzeć na biało-czerwoną flagę, symbol naszej wspólnoty, naszej historii i naszej tożsamości. Flaga, godło i hymn to nie tylko znaki państwowe, to także emocje, wspomnienia i wartości, które łączą pokolenia Polaków. Obchodząc Dzień Flagi, wyrażamy wdzięczność i szacunek wobec tych, którzy przez ponad tysiąc lat budowali i bronili polskiej państwowości. To także moment refleksji nad drogą, jaką przeszliśmy jako naród. W tym roku ta refleksja nabiera szczególnego znaczenia. Mija bowiem dokładnie tysiąc lat od koronacji Bolesława Chrobrego. Wydarzenia, które potwierdziło suwerenność Polski na arenie europejskiej i było zwieńczeniem starań po przyjęciu chrztu w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Gdy dziś patrzymy na powiewającą biało-czerwoną flagę, czujemy dumę, ale i odpowiedzialność, bo te barwy towarzyszyły Polakom zarówno w chwilach chwały, jak i w najtrudniejszych momentach, podczas zaborów, powstaniach narodowych, na frontach wojen w czasie stanu wojennego. Zawsze były symbolem nadziei i niezłomnej woli przetrwania. Pamiętamy dziś o bohaterach, tych z kart historii i tych współczesnych. Wspominamy powstańców śląskich, którzy walczyli o polskość Śląska. Przypominamy sobie żołnierzy polskich, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ciągnęli biało-czerwoną nad zdobytym Berlinem.
Myślimy też o zwykłych ludziach, naszych rodakach, którzy nieśli flagę ulicami miast, walcząc o wolność w czasach, gdy nie było to ani łatwe, ani bezpieczne. I z serca dziękujemy tym, którzy także dziś w niełatwej rzeczywistości stoją na straży bezpieczeństwa Rzeczypospolitej. Silne i sprawnie działające państwo to nie mit, to realna potrzeba. Stoją za nim siły zbrojne. Dziś polskie wojsko, jego umiejętności, uzbrojenie i siła, a także sojusze militarne z innymi państwami mają dawać do myślenia potencjalnym wrogom, by zastanowili się nad wywoływaniem z nami wojny. Ale sprawne państwo to także samorząd, przed którym postawiono wiele wyzwań w zakresie obrony ludności, z którym to tematem zaczynamy się dziś mierzyć. Wierzę, że dziś biało-czerwone barwy obecne są nie tylko tu, na placu majora Gryczmana, ale także na naszych domach, balkonach, w miejscach pracy i nauki. Niech będą znakiem naszej dumy, jedności i pamięci, tej narodowej, ale też tej osobistej, zakorzenionej w rodzinnych historiach. Dziękuję wszystkim za obecność, żołnierzom Wojska Polskiego z garnizonu Nowa Dęba, żołnierzom wojsk amerykańskich, harcerzom, orkiestrze dętej, młodzieży, dzieciom przedszkolnym z rodzicami i wszystkim mieszkańcom, którzy przyszli tu dziś, by razem uczcić ten ważny dzień. Niech biało-czerwona flaga przypomina nam o odwadze przodków, o chlubnych dziejach Polski i o tym, że przyszłość naszej ojczyzny zależy także od nas samych, od naszej pamięci, zaangażowania i codziennych wyborów. Niech żyje Polska!
Dzień dobry, good morning, and thank you for inviting us today.
Dzień dobry i dziękuję za zaproszenie.
My name is Mark Jason, and I am the commander of the first Battalion, seventy-seventh Armored Regiment.
Nazywam się Mark Jason i jestem dowódcą pierwszego batalionu siedemdziesiątego siódmego Pułku.
Our regiment has a simple motto: stand firm.
Nasz pułk ma proste motto: stać twardo.
In these uncertain times, we stand firm with our Polish Army partners and with the citizens of Nowa Dęba, who have welcomed us with open arms.
W tych niepewnych czasach stoimy wytrwale z naszymi partnerami z Wojska Polskiego i z mieszkańcami Nowej Dęby, którzy powitali nas z otwartymi ramionami.
And as we learn more about our Polish history, I'm reminded of the story of Witold Pilecki, soldier, resistance fighter, and hero.
Gdy dowiadujemy się więcej o polskiej historii, przypomina mi się historia Witolda Pileckiego, żołnierza, bojownika ruchu oporu i bohatera,
He said, "Bravery lies in thinking of others, not just oneself. And his selfless service is a rallying call to us during our time here."
który powiedział: odwaga polega na myśleniu o innych, nie tylko o sobie. Jego bezinteresowna i ofiarna służba jest dla nas wezwaniem podczas naszego pobytu tutaj.
Thank you for being such wonderful hosts and allowing us to celebrate with you today.
Dziękujemy Wam za bycie tak wspaniałymi gospodarzami i umożliwienie nam świętowania dzisiaj z Wami.
Kwiaty składają burmistrz miasta i gminy Nowa Dęba Wiesław Ordon, przewodnicząca Rady Miejskiej Beata Kosior oraz radny Stanisław Skmina. Kwiaty składają dowódca garnizonu Nowa Dęba w zastępstwie pułkownik Paweł Jędryczka, ksiądz kapelan major Marek Bolanowski, porucznik Marta Korzynek. Kwiaty składają przedstawiciele trzydziestego trzeciego Wojskowego Oddziału Gospodarczego pułkownik Piotr Kopacz, przedstawiciel O S P W L Nowa Dęba major Piotr Pitera, przedstawiciel placówki Żandarmerii Wojskowej Nowa Dęba chorąży Tomasz Kowalski. Kwiaty składają przedstawiciele Starostwa Powiatowego w Tarnobrzegu, wicestarosta Wojciech Śmiech, radna Marzena Chmielowiec, Bogusława Małajowicz oraz Zbigniew Wolwowicz. Kwiaty składają przedstawiciele służb mundurowych, brygadier Adam Smykla, podkomisarz Grzegorz Paciorek, podpułkownik Stefan Sołtys.
Kompania, baczność!
Chcemy przypomnieć, że jutro przypada dwieście trzydziesta czwarta rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Było to epokowe wydarzenie, jako że była to pierwsza konstytucja w Europie, a druga po Stanach Zjednoczonych na świecie. Pomimo upływu lat nadal niesie ono wiele uniwersalnych przesłań i jest wzorem konsensusu między zwaśnionymi politycznymi stronami. Jej twórcy wykazali się wyobraźnią oraz długofalowym myśleniem i działaniami dla dobra kraju. Konstytucja trzeciego maja była silnym impulsem pobudzającym społeczną świadomość potrzeby zmian w funkcjonowaniu państwa, dawała też nadzieję na reformy. Konstytucja była cywilizacyjnym osiągnięciem obywateli Rzeczypospolitej obojga narodów, ważną kartą wspólnej historii Polski i Litwy. Stała się też wzorem dla innych państw. Dziękuję wszystkim za udział w dzisiejszej uroczystości. Po zakończeniu uroczystości burmistrz rozda mieszkańcom flagi. Tak jak mówiłem, winny być one umieszczone w naszych oknach, na balkonach, domach, aby podkreślić wymiar tych świąt, które obecnie przeżywamy.
Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej i Święto Konstytucji trzeciego maja.
Jeszcze pan od burmistrza dostał. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Kije są? Kije są?